Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić takim pojęciem jak networking a sprzedaż. Jak już wiemy z poprzednich materiałów wideo, moim zdaniem i z mojego doświadczenia networking to nie sprzedaż i to trzeba pamiętać, ale networking może prowadzić do sprzedaży. Ale zanim wyjaśnię, jak prowadzi networking do sprzedaży i przez jakie etapy trzeba przejść, chciałbym przypomnieć o jednym z materiałów, który już był nagrany i już oglądaliście go, czyli o materiale V C P. Krótkie przypomnienie. Networking jest trzyetapowy, czyli najpierw budujemy tak zwaną widoczność, czyli visibility, potem musimy budować wiarygodność, a potem dopiero będzie zyskowność, czyli profitability. Co to znaczy po polsku? Najzwyczajniej w świecie. Ludzie muszą najpierw wiedzieć, co robicie, potem muszą Wam zaufać, a potem dopiero będą Was rekomendować czy też kupować. I teraz tak, jakie są etapy od networkingu do sprzedaży? Na początku jest networking. Potem, gdy poznajemy ludzi, przechodzimy do budowania relacji. Potem, gdy te relacje już zbudujemy, następuje moment, kiedy współpracujemy z daną osobą. Współpraca. Następnie, gdy ta współpraca jest dobra, powstaje rekomendacja. A wiadomo, że już jeżeli jest rekomendacja, rekomendacja mam tu na myśli, że dana osoba wie, co robicie, ufa Wam i Was poleca dalej do swoich znajomych. Jeżeli Was już poleci, to może z tego być biznes. A jak wiemy, biznes to bardzo często sprzedaż. Biznes to nie zawsze sprzedaż. Tu też chciałbym to zaznaczyć, z uwagi na to, że biznesem może być też zakup czegoś, czyli to my kupujemy i to nam optymalizuje przykładowo koszta. Zobaczcie, ile jest po drodze rzeczy, żeby dojść do sprzedaży. Nasz tytuł odcinka to Networking a sprzedaż. Najpierw poznajemy ludzi, potem budujemy relacje, potem z nimi współpracujemy, potem może nastąpić rekomendacja, potem jest biznes i sprzedaż. Ja uważam, że networking zamyka się W tych ramach. To jest proces networkingu. Po odpowiednio wykonanym networkingu dopiero następuje proces, jak to mówią, zyskowności, tak? I dopiero wtedy jest biznes czy sprzedaż. I teraz, dlaczego mówiłem o V C P, czyli przypominałem? Dlatego, że to i to bardzo się łączy. A mianowicie w networkingu, czyli na konferencjach poznajemy ludzi, czyli ludzie dowiadują się, czym się zajmujemy, czyli widoczność. Gdy budujemy relacje, pogłębiamy widoczność, ludzie wiedzą więcej o nas, ale gdy budujemy relacje, budujemy również wiarygodność, czyli credibility. W współpracy również pogłębiamy wiarygodność, czy ja tutaj to nazywam, że relacja to jest tak zwane małe c, czyli mała wiarygodność, a jak już zaczynamy współpracować, to budujemy duże C. I dopiero wtedy jest rekomendacja, czyli profitability, czyli dopiero od tego momentu zaczyna być to w kierunku zyskowności. Chciałbym Was zaprosić do kilku kolejnych materiałów filmowych, które kolejno będą odpowiadać na te cztery elementy. Dodam, że ten element już w poprzednich materiałach wideo został przedstawiony. Mówiliśmy o tym, czym jest networking, czym nie jest, co robić na konferencjach, czego nie robić, jak przygotować elevator pitch, jak, co to jest w ogóle small talk, czyli to ta pierwsza rozmowa, przełamanie lodów. O tym już mówiliśmy. Oczywiście w kolejnych materiałach będziemy dalej to pogłębiać, bo to nie jest taki prosty temat, który składa się z wielu elementów. W następnych odcinkach również będziemy mówić o tym, jak budować relacje, jak je pogłębiać, jak spowodować przyspieszenie w budowaniu relacji. Bo płytko patrząc, relacja jest to element, w którym nie powinniśmy popędzać. Zgadzam się, jednakże można to delikatnie usystematyzować, co da konkretne efekty w późniejszym czasie. W następnym odcinku również będziemy mówić o współpracy, czyli co to jest ta współpraca, na czym polega i nie mylcie tutaj, że współpraca to tylko gdy od Was ktoś kupuje i my współpracujemy, czyli sprzedajemy i obsługujemy klienta. Współpraca ma pięć różnych poziomów, pięć różnych obszarów współpracy, I to pogłębimy i wyjaśnimy. Potem przejdziemy do rekomendacji, czyli jak przyspieszać rekomendacje. Jak oddziaływać na rekomendacje, co zrobić, żeby ludzie z naszego kręgu, z naszej sieci kontaktów chcieli nas rekomendować. Nie tylko chcieli, ale żeby wiedzieli dokładnie, jak i kiedy mają nas rekomendować. To tyle na dziś. Dziękuję za dzisiaj. Zapraszam za siedem dni na kolejny materiał. Cześć!